Witajcie, ja jestem MikoPL, a jako już kończą się wakacje, no to warto byłoby przypomnieć wam o tej szkole, nie? To się wiem, że już wiele osób się stresuje tym, że będzie powrót do szkoły, ale chciałbym wam przypomnieć, jak to jest, także dzisiaj nagrywamy sobie szkołę i zanim zaczniemy, jestem za biedny, żeby wykupić pakiet player i muszę oglądać na YouTubie, ale to chyba lepiej, bo tak szczerze to...
Moi kochani, poznaliśmy już większość komórek roślinnych.
W licealnej pierwszej C trwa lekcja biologii. Odkąd Anita Cichoń postanowiła zostać lekarzem, biologia jest jej ulubionym przedmiotem. Udziela się intensywnie na zajęciach, czym denerwuje niektórych uczniów.
Jeżeli masz jakieś pytania, to śmiało, ja chętnie na nie odpowiem.
Nie, ja tylko chciałam powiedzieć, że to jest bardzo fascynujące. Ja nawet mam swoje ulubione komórki.
No to zapraszam do tablicy i opowiedz nam o tym. Kochani, proszę o ciszę.
Co kabel, idź.
Michał.
Będzie mówić.
Moje ulubione to hepatocyty, czyli komórki budujące wątrobę. Hepatocyty układają się w beleczki i tworzą zraziki, a następnie segmenty i płaty.
Jesus, my nie chcemy tego słuchać.
Ich budowa jest bardzo złożona.
Wiktoria.
Tworzą ziarnistości, gromadzą
Wait, ja chciałbym powiedzieć tylko tyle, że na początku zaczęli się z niej śmiać, bo chciała nauczyć tych tłumoków o... Nawet tego nie umiem sobie gdzieś w głowie uściślić, że jak to się nazywa. To się nazywało komórki. O komórkach chciała nauczyć się tutaj klasę, a te tłumoki zaczęły się śmiać. Ale tutaj jest dobre pytanie, z czego tu się śmiać tak szczerze? Co jest tak zabawnego w tym, żeby się śmiać? Możecie napisać mi w komentarzu, bo może ja czegoś nie obczajam. Lecimy.
białka, tłuszcze i glikogen. Hepatocyty biorą udział w produkcji białek, żółci
Kochani, spokój, dobrze? Śmiało, Anitka.
i w procesach odtruwania organizmu oraz w procesach metabolizmu niektórych substancji pokarmowych, lekarstw i alkoholu.
Alkoholu? <laughs> Ktoś tu mówił o alkoholu?
Więc jak ktoś
<laughs> Alkohol? Beka, bo wiecie, można się napić i się wam robi dziwnie w głowie, czujecie się, jakbyście latali. Chyba. Nie wiem. Nigdy nie próbowałem, żeby nie było. Nie no, ale tak poważnie to <laughs> w którym roku to musiało być nagrywane, że ludzi jeszcze bawiło coś takiego, że alkohol, bo ja obstawiam, że nigdy nikogo to nie śmieszyło. Tak serio, serio, poważnie.
Ja może po prostu się nie nadaję. Wiecie, to jest mój pierwszy raz z takimi rzeczami, kiedy ja to nagrywam i muszę się produkować jeszcze na tym. Dlatego musicie mi wybaczyć za to. Ale ja też podziękuję, jeżeli zostawicie tutaj łapkę w górę i nie wiem, co to miało, jakie to miało znaczenie do tego, co mówiłem wcześniej. <laughs> Lecimy.
Nadużywa alkoholu, to uszkadza sobie wątrobę, czego objawami mogą być gorączka, żółtaczka i wodobrzusze.
A u wielu mężczyzn to może nawet dojść do powiększenia piersi bądź też innych nieprzyjemnych dolegliwości.
Ale przecież piersi są fajne, proszę pani.
Anitko, bardzo dobrze. Powiedz mi,
Ej, ale tak naprawdę, czy ta pani jest najmniej lubiana w tej szkole, że... Bo ta pani widać, że ona jest miła, to nie jest tak, że ona jest jakaś tam taka, że uciążliwa, nie wiem jakby to ująć, że wymaga czegoś od tych uczniów. Ona po prostu uczy i ci, którzy chcą się uczyć, to się uczą, a ci, którzy się nie chcą uczyć, to po prostu kiblują. Ta pani tak naprawdę mówi, no cisza, spokój, a oni dalej swoje. A w ogóle ten ziomek w niebieskiej bluzie, no szkoda gadać, piersi są fajne przecież, <laughs> XD. Kto to wymyślał ten scenariusz? Jakby ziomek nic nie ma tutaj do gadania, on dostał scenariusz i po prostu miał to zrobić, wykonać swoją rolę, ale on to robi tak źle, że aż się denerwuje.
skąd wiesz tyle na ten temat? Jeszcze tego nie przerabialiśmy.
Pani profesor, ja bym chciała zostać lekarzem i dużo sama czytam na temat różnych chorób i anatomii.
Anita dużo się uczy i opanowała już sporo nadprogramowego materiału. Niektórych uczniów to drażni i uważają, że się popisuje.
O, jak kują, popłyną.
Zrobisz mi wkucie?
Nie kłują, tylko bierzemy z koleżanki przykład. A teraz przechodzimy do naszej lekcji.
Pamiętajcie widzowie, i teraz już jak wychodzę z tej śmiesznej roli, jeżeli kiedykolwiek byłem śmieszny, ale to tak by the way, róbcie to, co robicie. Jeżeli ktoś wam mówi, że czegoś nie potraficie, albo czy wam to nie wyjdzie, róbcie to dalej. Po prostu pamiętajcie, że zawsze będą schody, ale wy musicie te schody pokonywać i mimo wszelkich złych rzeczy, które mogą wam się stać, ranić jakieś słowa albo coś, róbcie to dalej.
Wszystkie seriale medyczne, zalajkowałam specjalistyczne strony, mam nawet podręcznik akademicki do anatomii. To jest moje największe marzenie – ratować życie i zdrowie ludzi.
Anita, Anita, zaczekaj. Ale dałaś czadu na biologii. Kurczę, ile ty się musisz tego wszystkiego...
Anita jest dumna ze swojej wiedzy. Niektórym bardzo to imponuje. Za to jej kuzynka Wiktoria jest zazdrosna. Zwykle to ona jest w centrum zainteresowania. Dziewczyny, choć chodzą do tej samej klasy, nie przepadają za sobą.
Ale ja poszłam na rozszerzony. Poza tym chciałam sobie wszystko utrwalić.
Skarbie, przyznaj się, że tak naprawdę poszłaś, żeby nauczyć się całować. Przynajmniej manekin nie wieje na twój widok.
Wiktoria, daj spokój.
Ej, bo on się zadławił cukierkiem! Boże, on nie oddycha, próbowałam go walić w plecy, ale się nic nie działa! O Boże.
Ej! Trzymaj torbę! Leć do gruszki!
Marcin Dubiel? Co ty tu robisz? Ja myślałem, że ty jesteś w tej szkole parodii, a nie w faktycznej szkole. Chłop zaraz tam It's a prank, bro! Tak <laughs> wykaszla tam szkło. To nie był cukierek, on po prostu dla beki połknął szkło. Nie róbcie tak naprawdę, nie, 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 serio, nie róbcie tak naprawdę. Ja za wszelkie szkody nie odpowiadam. Pamiętajcie, że wszystko mówię dla żartu.
Już? Okej? Tak. Wszystko w porządku?
Jak ty to zrobiłaś?
Oddychaj.
On się prawie dusił, tu mu uratowałaś życie, dziewczyno!
Co mu jest?
Zakrztusił się.
Jak się czujesz?
Lepiej. Ta dziewczyna mnie... Ona mnie uratowała.
Ja wszystko widziałam, no ona go chwyciła
Nie mogę oddychać.
Zastosowałam chwyt Heimlicha. To nic trudnego.
Skąd w ogóle znałeś ten chwyt?
Byłam na kursie pierwszej pomocy.
Anitko, bardzo mądra z ciebie dziewczyna. Chodź, pomożesz mi go zaprowadzić do higienistki, sprawdzimy, czy na pewno wszystko w porządku.
W skrócie, bo nie chcę robić aż tak długiego filmu, to ta dziewczyna jak uratowała temu chłopaczkowi życie, to oni tam poszli do pielęgniarki, okazało się, że wszystko jest z nim git. Później przyjechała mama tego chłopca i w podziękowaniu kupiła jej bombonierkę z czekoladkami. No i w sumie tam git, ona się tam przed kamerą powiedziała, że w sumie czuje się dobrze, że uratowała chłopakowi życie i że w ogóle super gites i w sumie tyle. A dalej to zobaczycie.
Agata Kwiatkowska z trzeciej C gimnazjum jest zakochana w chłopaku swojej najlepszej przyjaciółki Kornelii. Bruno i Agata na razie spotykają się w szkole po kryjomu. Obiecali sobie, że jednocześnie zerwą ze swoimi partnerami. Agata jednak nie mogła się doczekać i już wczoraj zerwała ze swoim chłopakiem.
Ja też tęskniłem za tobą.
Zerwała z Szymonem.
Właśnie, zapomniałem wam powiedzieć, ale tutaj są dwa wątki.
Jak to? Już z nim zerwałaś? Przecież umawialiśmy się, ty zrywasz z Szymonem, ja zrywam z Kornelią, tak?
Nie, zaprosił do siebie na obiad, do domu, żebym poznała jego rodziców.
No i co z tego?
Nie mogłam tam iść i udawać, że wszystko jest okej, tak naprawdę myśleć o tobie.
No dobrze, ale mogłaś mnie uprzedzić, tak?
No dobra, ale sytuacja i tak jest słaba. W końcu twoja dziewczyna jest moją przyjaciółką.
Reklama.
No dobrze, rozumiem. No, to zerwę z nim niedługo i będziemy razem.
No to dobrze, bo już myślałam, że ci przeszło, że wiesz, chcesz się wycofać.
Obiecuję ci. Jak mi przeszło?
No tak.
No coś ty.
Mało odzywało się ten weekend.
Mało, przecież jak rodzice zobaczą rachunek za telefon, to mnie wyrzucą z domu.
<laughs> Okej, dobra. Może przesadziłam, no ale...
Proszę.
Nie chcę się z tobą chować po kątach. Chcę się normalnie widywać.
Ja też chcę się normalnie spotykać z tobą.
Dobra, niedługo koniec przerwy, idź pierwszy.
Dobrze. Kocham cię.
Nie chciałam się zakochiwać w Brunie. No i podejrzewałam, że on też nie chciał zakochiwać się we mnie. No ale stało się. Nie chcieliśmy skrzywdzić Kornelii ani Szymona. No ale nie będziemy ich wiecznie oszukiwać. No ja zerwałam z Szymonem, Bruno zaraz zerwie z Kornelią. No i będzie cudnie.
Mama była w totalnym szoku, jak się dowiedziała, że wygrała weekend dla 4 osób w Paryżu.
Kornelia jest bardzo zakochana w Brunonie. Chłopak już raz ją zdradził i zarzekał się, że nigdy więcej się to nie powtórzy. Kornelia wybaczyła mu i nie podejrzewa,
Co? Co? Czekajcie, wait. Nie wiem. Nie, nie, ja już tego nie nagrywam, więc... Nie. Tu się za dużo dzieje. Ja chcę pierwszy wątek. Co się stało z tą typiarą? Ten drugi wątek to mnie wiadomo co obchodzi.
że Bruno znów kogoś ma.
Słuchaj, mama wygrała weekend dla 4 osób w Paryżu. Jezus, ja się tak cieszę. Zawsze chciałam tam pojechać.
Kornelia,
Będę za tobą tęsknić. Ale na pewno coś kupię.
posłuchaj, dobrze?
Co byś chciał?
Posłuchaj, chciałem z tobą pogadać, bo miałem...
Ej, wiedzieliście?
Cześć, Szymon. O czym?
Słuchaj.
No, wczoraj Agata mnie rzuciła i w ogóle nie powiedziała dlaczego.
A, no to słabo, stary.
Naprawdę? Nie miałam pojęcia.
Bruno nie wie, co robić. Szuka okazji, żeby powiedzieć prawdę, ale się boi. Wie, że oszukuje także swojego przyjaciela, a nie chce skrzywdzić ani jego, ani Kornelii.
Liczyć, prawda, Bruno? Bruno?
Tak, stary, jasne, możesz na nas liczyć zawsze.
Dzięki. Jesteście prawdziwymi przyjaciółmi. Ale
No ja nie wierzę w to. Ja po prostu... Coś we mnie jest takiego, że takie emocje mi pulsują po prostu i tak z jednej strony jestem taki zadowolony, że mam dla was content, a z drugiej jestem taki... Uuu, tilulilu, co tu się od Janie Pawla, halo. I jeszcze ten łysy, to chyba był w tym nagraniu z buta wjeżdżam. I on takie, jesteście moimi najlepszymi przyjaciółmi. Oh bro, oh. Nie wiem jak ci to powiedzieć, ale... No czy ten taki kumpel to taki prawdziwy? Ciężko powiedzieć.
w ogóle nie kumam, dlaczego ona to zrobiła.
Tak mi przykro.
Spoko, jakoś przeżyję, tylko wiesz, wydaje mi się, że zasługuje na jakiekolwiek wyjaśnienia.
No tak, oczywiście. Dobra, zostały 2 minuty do dzwonka, to poczekajcie chwilę.
Spoko.
Kornelia jest bardzo przejęta. Chce pomóc przyjaciołom naprawić ich związek. Nie podejrzewa, że Agata rzuciła Szymona, bo zakochała się w jej chłopaku.
Co się dzieje? Dlaczego mi o niczym nie mówisz?
Słuchaj, bo...
Nie, to ty posłuchaj. Lubię Szymona, ale ty jesteś moją przyjaciółką, więc dlaczego mi o niczym nie mówisz?
No to nie jest takie proste. Słuchaj, bo...
No to mi wytłumacz. O co chodzi?
Potrzebuję trochę czasu. Muszę sobie to wszystko poukładać.
Agata, o co chodzi? No, możesz mi powiedzieć. Jesteśmy przyjaciółkami, a ty mi nie mówisz, że w twoim związku coś się pochrzaniło. A teraz jeszcze mnie spławiasz?
Słuchaj, nie spławiam ci, po prostu nie chcę o tym rozmawiać, okej?
Myślałam, że mogę ci jakoś pomóc.
Słuchaj, to naprawdę nie jest takie proste.
Agata nie chce powiedzieć koleżance prawdy. Wie, że jak najszybciej powinien to zrobić Bruno.
No, Kornelia jest naprawdę dobrą przyjaciółką. Ale nie sądzę, że jak się dowie, że zerwałam z Szymonem tylko po to, żeby być z jej chłopakiem, to będziemy się jeszcze przyjaźnić. No a Bruno musi powiedzieć jej prawdę.
No ale to skąd ty wiedziałaś, jak zastosować ten chwyt? Ja myślałem, że to tylko lekarze mogą albo ktoś w tym stylu.
Informacja o tym, że Anita uratowała życie dławiącemu się koledze.
Jakie są dziwne choroby. Ostatnio czytałam o lasce, która ma uczulenie na wodę.
Naprawdę? Na wodę?
Ej, no to jak ona się kąpie?
A w ogóle
No normalnie, tylko potem ma straszną wysypkę.
ona chyba nie może pić nawet.
Ale tu nie chodzi tylko o kąpanie. Ona nie może wychodzić na deszcz, nie może płakać. Każda woda ją uczula.
Boże, to ona ma przerąbane.
No.
Żeby nie było, sprawdzimy to. A, tylko będzie ciężko z tego powodu, iż... A, bo tak. Okej. Uczulenie na wodę jest możliwe, lecz jest niezwykle rzadkim zjawiskiem. Mówimy tu o częstotliwości występowania tak niskiej, iż dotychczas nie stwierdzono przyczyn zjawiska uczulenia na wodę. Zdecydowanie częściej mamy do czynienia z uczuleniem na substancje zawarte w wodzie. Czyli... A, dobra. Czyli no szacuje się, że cierpią na nią zaledwie kilkadziesiąt osób na całym świecie, mniej więcej 1 na 200 milionów. Okej. Git. Dzięki wujku Google za informację.
Okej, no i?
Tam jest.
Okej.
Hej, ty jesteś Anita, prawda?
Tak.
Okej, dobra, bo słuchaj, i to ty uratowałaś tego chłopaka?
No ja.
Okej, bo potrzebuję pomocy. Od rana strasznie źle się czuję.
No, a co ci dokładnie dolega?
No ogólnie osłabienie, boli mnie gardło, głowa i łamie mnie w kościach.
Wydaje się, że masz gorączkę.
Pomóc ci jakoś?
Nie, spoko. Siadaj.
Pamiętajcie, mimo że chcecie się udać na bycie lekarzem, to jeżeli nie macie uprawnień, to nie możecie robić jakichś badań. To tak tylko mówię. I to, co robi ta pani, ta koleżanka, jest bardzo nieprofesjonalne.
Jezu, laska, myślałam, że ty tu masz laptopa.
Włóż pod pachę.
<laughs> I termometr.
Serio, no... Stetoskop?
No nie gadajcie mi, że nawet pewnie będzie jakiś widz, który zajmuje się albo chce się dostać na bycie lekarzem i nie wmówisz mi, że trzymacie takie rzeczy w szkole. No nie ma takiej możliwości, może gdzieś w innym wszechświecie, jeżeli istnieje.
Ciśnieniomierz? Po co ci to wszystko?
No muszę być przygotowana, przecież chcę być lekarzem.
No ale serio? Nawet spirytus? Wow.
Masz powiększone węzły chłonne. Otwórz gardło.
Zaczerwienione.
O Jezu.
Co wy tu robicie?
Cicho, przeszkadzasz w badaniu.
No to co mi dolega?
Podsumujmy.
Rak. No musiałem to powiedzieć. Nie ma na to usprawiedliwienia, musiałem to po prostu powiedzieć.
Osłabienie, brak apetytu, problemy z koncentracją, powiększone węzły chłonne. Jeżeli się okaże, że masz temperaturę, to może być mononukleoza.
Mono co?
Mononukleoza, taka choroba wirusowa.
To ja się mogłam od niej zarazić?
Nie no, co ty, to się na przykład przez ślinę przenosi.
Ja się dzisiaj całowałaś z Bartkiem.
Boże, przestań. Więc musisz iść jak najszybciej do lekarza. Pokaż termometr.
38,5. O Boże. O Jezus Maria.
No, czyli jak mówiłam, masz mononukleozę. Nie ma czasu do stracenia, idziemy do higienistki.
Okej, dobra.
Szkoda, że ty nie możesz wypisywać zwolnień.
Okej, dobra.
Anita jest przekonana, że jej koleżanka cierpi na mononukleozę. To bardzo zakaźna choroba, więc dziewczyna powinna jak najszybciej pójść do lekarza, a potem do domu.
Tak, mam wszystkie objawy. Gorączka, powiększone węzły chłonne.
Dziewczyna, ale co wy opowiadacie? Jaką mononukleozę?
No wszystkie objawy się zgadzają.
Higienistka wie, że to dość rzadka i trudna do rozpoznania choroba, dlatego diagnozę powinien postawić prawdziwy lekarz.
Ja nie wiem, ale powinien ciebie zobaczyć lekarz. Wiem na pewno, że masz gorączkę.
Tylko pamiętaj, z nikim się nie całuj, to jest choroba zakaźna.
Masz w zupełności rację, powinnaś zostać w domu, bo możesz zarazić kolegów. Na pewno zadzwoń do rodziców, bo powinni po ciebie przyjechać, dobrze?
Dobrze.
A ty wracaj na lekcję. Bardzo ci dziękuję, że byłaś czujna i przyprowadziłaś koleżankę do mnie.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia. Dobrze, sprawdzimy, poczekaj,
Dobra. Mi się wydaje, tak szczerze, że ona zacznie nawet denerwować samych nauczycieli tym zachowaniem, że ta pani, nie wiem jak ona się nazywa, ale wydaje mi się, że ona będzie na tyle denerwująca, że już nawet pani Gruszka chyba tak się nazywała, już tak będzie zdenerwowana. Będzie, tak, taka jesteś mądra, to chodź tutaj przy tablicy, opowiesz nam o czymś. No.
Sprawdzimy jeszcze gorączkę. Mhm.
Możemy się spierać co do diagnozy, ale prawda jest taka, że w takich warunkach niewiele więcej mogłam zrobić. Badania pokażą, kto miał rację. Najważniejsze, że ona już nie chodzi po szkole i nie zaraża.
Ech, no dobra widzowie, to jest pierwsza część. Są trzy części. Jeżeli wam się to spodoba, wyobraźcie sobie, że to jest 13-minutowy film, a na nagraniu mam 28 minut. Także zobaczymy, jak wyjdzie to w montażu. Czy będzie więcej, czy jednak jeszcze czy będzie mniej, czy jednak jeszcze więcej. Bo wiadomo, parę urywek będę musiał usunąć. Ale jeżeli wam się spodoba, to czemu by nie nagrać jakiejś kolejnej części, nie? Wiem, że mogę być trochę drewniany, bo to jest mój pierwszy raz, kiedy próbuję z takim dużym kalibrem, ale uwierzcie, że jeżeli wam się spodoba, to będzie gorzej, będzie tylko gorzej. Mówię, to jest Odcinek 103, możecie sobie znaleźć to na YouTubie, także możecie wpisać sobie szkoła, odcinek 103, część pierwsza, druga, trzecia i sami sobie obejrzeć. Ale wiecie, no lepiej chyba u mnie, jak wiecie co macie myśleć, bo to ja wam steruję. Nie no, żarty żartami, ale no ja się będę żegnał jednak. Nara i cześć.